Witam serdecznie. Dzisiaj podam Ci trzy wskazówki, kiedy kobiety będą dużo lepiej na Ciebie reagować, także warto posłuchać uważnie. Na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwsza wskazówka. Pewność siebie. Tyle razy o tym mówiłem, a jednak dalej nie rozumiecie, pytacie mnie, co powiedzieć dziewczynie, kiedy nastała cisza, kiedy nie wiem, co powiedzieć. No, prawda jest taka, że nic nie musisz mówić. Wystarczy, że siądziesz, uśmiechniesz się jej prosto w oczy i będziesz czekał, tak? Bo jeśli jesteś pewny siebie, no to nie krępuje cię cisza w rozmowie, a nawet ja często sprowadzam rozmowę do ciszy w interakcji, no bo lubię, kiedy kobieta widzi we mnie to, że ja potrafię wytrzymać tego typu dłuższy kontakt wzrokowy, gdzie potrafię dłużej spojrzeć jej w oczy, tak żeby ona sama się wykazała. Co więcej, jeśli ty spoglądasz kobiecie dłużej w oczy, no to w wielu przypadkach kobieta też ma na sobie taką presję, żeby mówić. Zauważ, że jeśli ty nie boisz się ciszy w rozmowie, tylko spoglądasz kobiecie prosto w oczy i się uśmiechasz, to ona często sama o wiele więcej mówi, a nawet po prostu angażuje się w rozmowę, no bo jest głupio dziewczynie, często robi się głupio, że nastała taka niezręczna cisza. Więc jakby tego często nie widzicie, tylko skupiacie się za bardzo na sobie, jak ty wypadłeś przy dziewczynie, jak ona cię odbiera, a nie myślisz o tym, że ona też ma w sobie presję, kiedy jej się podobasz i kiedy spoglądasz prosto w oczy, ale za dużo nie mówisz. Tak naprawdę czasami warto mniej mówić, ale uśmiechać się do kobiety i zadawać bardziej zabawne pytania, bo dzięki temu wkręcisz kobietę w rozmowę, a kobieta krok po kroku poczuje, że warto z tobą rozmawiać. I to jest właśnie ten problem, który często macie, tak? Zbyt bardzo chcesz mówić, bojąc się ciszy w rozmowie, a w wielu przypadkach wystarczy spojrzeć dziewczynie prosto w oczy, uśmiechnąć się i się po prostu zrelaksować, tak? Jak jesteś wyluzowany, z uśmiechem na twarzy odpowiadasz, no to przetestuj to w praktyce. Większość kobiet też będzie fajnie reagować, no bo zauważy w tobie tego mężczyznę, który no nie musi nic pokazywać na siłę, aż nadto, no bo czujesz się atrakcyjny i bardzo tutaj przy niej wartościowy. Także warto sobie tą radę zapamiętać. I druga rada, jeśli rozmawiasz z dziewczyną, no to tak jak mówiłem, nie nawijaj jak Katarynka, nie musisz wcale dużo mówić. Zasadniczo chodzi o to, żebyś się zrelaksował, ale kiedy ona porusza jakiś zabawny temat, który ją śmieszy, no to możesz zadawać jej pytania pomocnicze, tak? Dlaczego y, wyszło tak zabawnie?
W jaki sposób ułożyła ci się cała historia e, tamtego spotkania, że teraz się tak z tego śmiejesz? Opowiedz mi o tym więcej. E, przedstaw mi lepiej tą historię. Naprawdę było tak zabawnie? Opowiedz mi jeszcze jedną taką historię. Widzisz, kiedy ty zadajesz pytania i uderzasz w temat, który jest dla niej zabawny, który ją śmieszy, to generujesz w kobiecie więcej silnych emocji. Ona w sumie sama o tym opowiada, sama się bardziej stara, a ty nie musisz tutaj włożyć jakby nawet większego wysiłku do tej rozmowy. No jak siedzisz zrelaksowany, uśmiechnięty, też to działa w ten sposób, że kobieta czuje się z tobą komfortowo. Nie ma nic gorszego niż przyjść na spotkanie z jakąś ponurą miną i nawijać nerwowo do dziewczyny zdanie po zdaniu, no bo w tej sytuacji bardzo szybko kobieta odgadnie, ten mężczyzna jest jakiś zestresowany, ten mężczyzna jest jakiś tutaj niecierpliwy, coś jest z nim nie tak, dlaczego on tak nerwowo do mnie mówi. Podświadomie pokazujesz, że na nią nie zasługujesz, że jesteś facetem, który nie dorasta jej do pięt i że może sobie poznać innego, lepszego. No niestety taką podświadomą informację przekazujesz dziewczynie, kiedy za bardzo się spinasz. Więc w wielu przypadkach naprawdę kluczowe jest to, żebyś się wyluzował przy kobiecie, żebyś się do niej uśmiechał, ale nie po to, żeby się przymilić, tylko po to, żebyś ty się poczuł dobrze, żebyś ty miał fun i pozytywną interakcję z dziewczyną. I nie musisz wcale dużo mówić, wystarczy, że będziesz zabawnie podkręcał to, co mówi dziewczyna komentarzem, spoglądał jej prosto w oczy i utrzymywał ten kontakt wzrokowy, tak, że ona się poczuje zdominowana, a to w sumie może już spowodować, tak jak mówiłem, że dziewczyna będzie o wiele więcej mówić o sobie, przedstawiać ci swoją historię, bo też poczuje się skrępowana. Jeszcze taka jedna rada. Często jak rozmawiacie z kobietami, to musicie zwrócić uwagę na to, żeby nie przywiązywać uwagi do rezultatu tego spotkania. Nie możesz myśleć o tym, co ona sobie myśli o tobie w danym momencie. Dużo lepiej po prostu postawić na spontan, na dobrą zabawę, na to, żeby z nią porozmawiać tak z jajem, w zabawny sposób, tak? Bo wtedy, jeśli pobudzasz w niej te silne emocje, relacja sama się toczy, dziewczyna się uśmiecha, ty się śmiejesz i nawet nie myślicie o jakimś sztywnym temacie rozmowy, bo jest to nieistotne. Wy się po prostu razem dobrze czujecie, a to jest najważniejsze, jeśli chodzi o rozwój relacji na początku. No bo jak się razem dobrze nie czujecie, nie macie się ku sobie, ona cię nie lubi, ty jej nie lubisz, <laughs> no to jak wy możecie być dla siebie kimś więcej? Jakby jedno drugie wyklucza. Więc ta atmosfera na początku jest bardzo istotna. Osiągniesz to poprzez wewnętrzne poczucie luzu, spójności i brak presji na interakcję, że do czegoś musi dojść. Często mnie pytacie, czy Trzeba tą dziewczynę pocałować na pierwszym spotkaniu, no fajnie by było, jakby się pocałował, ale jak jej nie pocałujesz, to się nic nie stanie. Możesz ją pocałować na drugim spotkaniu, więc też się tak tym nie spinaj. Najważniejsze, żeby kobieta chciała i żeby znajomość się rozwijała i żeby się zgadzała na propozycję spotkania, a najlepiej to gdy sama do ciebie pisze, cześć, kiedy masz czas, czy tam co słychać, bo wtedy to pokazuje, że kobieta jednak myśli o tym, żeby się z tobą spotkać kolejny raz. Także za bardzo się przejmujecie takimi detalami. Ja, kiedy spotykam się z kobietą, myślę o tym, żeby się z nią dobrze pobawić, podroczyć, pośmiać się, pożartować. Przychodzę zrelaksowany i nawet nie czuję takiej wewnętrznej presji, żeby jej coś mówić, żeby się wypowiadać ciągle, permanentnie, bo oczywiście to pokazuje dziewczynie, że jestem zestresowany, czyli potrzebujący, czyli z punktu widzenia kobiety nie do końca wartościowy. Weź to pod uwagę i po prostu wyluzuj, bo w innym przypadku <laughs> będzie ci naprawdę ciężko. Nieraz widzę facetów, którzy się uczą tekstów na pamięć, co powiedzieć do dziewczyny, no i w pewnym sensie to zadziała, tylko że jak to nie jest twój tekst wypowiedziany z energią faceta, który go wymyślił, to też dziewczyna często nie będzie na niego dobrze reagować, no bo zauważy, że tekst jest fajny, ale ty nie mówisz go w taki sposób, który eksponuje wysoką energię czy przykuwa jej uwagę. Także weź na to poprawkę i po prostu wyluzuj się. Generalnie powinieneś sobie wyrobić w głowie taką kotwicę, że jak spotykasz się z kobietą, to czujesz taki przypływ pozytywnej energii, myślisz sobie, ale ona jest słodka, ale mi się chce z nią rozmawiać. Jak ja z nią rozmawiam, to mam taką radochę i czuję tak ogromną radość. Widzisz, tego typu myśli generują w tobie pozytywne emocje. Jak czujesz tego typu pozytywne emocje, oczywiście kobieta w lustrzanym odbiciu czuje też pozytywną wibrację, no i zaczyna się do ciebie przekonywać. Tak to powinno wyglądać. Myślę, że pomogłem, dlatego przemyśl to, co powiedziałem i na końcu przygotowałem coś dla ciebie. Niestety, tylko do jutra do północy możesz pobrać pakiet siedemnastu kursów aż siedemdziesiąt procent taniej. Polecam serdecznie, zainwestuj w siebie, ponad sto dwadzieścia godzin wiedzy w dużo niższej cenie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Pobierz te wszystkie materiały dużo taniej. Pod spodem masz linka, z którego warto skorzystać i zmienić swoje życie. Naucz się, jak flirtować z dziewczynami, jak podrywać kobiety, jak naprawiać relacje z kobietami, a także jak być skutecznym uwodzicielem, który potrafi za pomocą emocjonalnej rozmowy bardzo silnie uzależniać kobiety. To wszystko znajdziesz pod spodem, a także kurs Gra wstępna, kontrola wytrysku, mistrz seksu, totalna przemiana a nawet jak być wyzwaniem. Dlatego wejdź pod spodem, skorzystaj i pobierz te wszystkie materiały w dużo niższej cenie. Jeszcze tylko do jutra do północy. promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Polecam serdecznie, bo to działa.